Panie nadinspektorze, dowódca uroczystości, komisarz Żygadło melduje gotowość do uroczystych obchodów setnej rocznicy powstania Policji Państwowej.
W piątek 26 lipca na dzierżoniowskim rynku policjanci z powiatu dzierżoniowskiego uroczyście świętowali obchody stulecia powstania Policji Państwowej. Na tym wyjątkowym wydarzeniu nie zabrakło przedstawicieli rządu, Urzędu Marszałkowskiego, lokalnego samorządu, wszystkich służb mundurowych oraz mieszkańców Dzierżoniowa i okolic.
Setna rocznica powołania Policji Państwowej. Chcieliśmy podkreślić tą wyjątkowość właśnie defiladą po raz pierwszy tutaj na rynku dzierżoniowskim, w bliskości naszych mieszkańców, tak żeby też zaprezentować się. W defiladzie wezmą udział pododdziały prewencji, oczywiście nowo mianowani, bo to jest najważniejsza część uroczystości, to święto jest dla nich, ale również nasi zaproszeni goście, czyli żołnierze 22 Batalionu Piechoty Górskiej z Kłodzka.
W dalszej części uroczystości wielu policjantów zostało nagrodzonych wyjątkowymi wyróżnieniami, otrzymali awanse na wyższe stopnie zawodowe oraz otrzymali nagrody finansowe ufundowane przez burmistrzów z naszego powiatu.
Na stopień podinspektora policji mianowany został nadkomisarz Tomasz Włodyga z Komisariatu Policji w Bielawie. Na stopień nadkomisarza policji mianowana została komisarz Marta Morawiecka z Komendy Powiatowej Policji w Dzierżoniowie. Na stopień komisarza policji mianowani zostali podkomisarz Anna Mierzejewska i podkomisarz Marcin Lebiediejewski. Na stopień aspiranta sztabowego mianowani zostali starszy aspirant Maciej Tkaczyk, Komenda Powiatowa Policji w Dzierżoniowie.
Ku chwale ojczyzny.
Starszy aspirant Łukasz Tokarz, Komisariat Policji w Bielawie. Starszy aspirant Paweł Szober, Komenda Powiatowa Policji w Dzierżoniowie. Na stopień starszego aspiranta mianowani zostali aspirant Marcin Sikorski, Komisariat Policji w Bielawie.
Bardzo serdecznie chciałem również podziękować naszym wszystkim samorządowcom, burmistrzom, wójtom, bo ich pomoc jest nieoceniona. Co roku otrzymujemy naprawdę solidne wsparcie ze strony samorządu i zawsze staramy się również wspierać ich wszelkie inicjatywy. Także współpraca z samorządem układa się naprawdę wzorowo.
No nie jest to kurtuazja, bo faktycznie taka współpraca funkcjonuje, istnieje i tak jak właśnie z panem komendantem kilka miesięcy temu byliśmy we Wrocławiu, żeby zaprosić komendanta wojewódzkiego policji na te uroczystości, to faktycznie również usłyszałem ciepłe słowa, że ta sytuacja w naszym powiecie, w Dzierżoniowie, jest taką sytuacją wzorcową. I tak jest. No my jako samorząd, ja wnioskuję do Rady, Rada przychyla się ku temu, żeby co roku przeznaczyć pewne środki na zakupy inwestycyjne. Jest to przeważnie nowy samochód dla policji. Wiemy, że po prostu dofinansowanie, doposażenie policji w dodatkowy sprzęt pozwoli jeszcze bardziej tą formułę bezpieczeństwa w naszym powiecie, w naszym mieście zachować i rozumiemy to, wiemy to, a taka współpraca operacyjna istnieje na co dzień. Tutaj służby miejskie, Straż Miejska współpracuje z policją w różnych dziedzinach prewencji, bezpieczeństwa, ochrony mieszkańców, czy to ochrony kryminalnej, czy to ochrony związanej z ruchem drogowym i myślę, że możemy to ocenić bardzo pozytywnie.
100 lat temu powołana została Policja Państwowa. To była już kolejna ważna instytucja nowo powstałego państwa polskiego. Ona była ważna z wielu powodów, ale myślę, że przede wszystkim ważna dlatego, że z perspektywy tamtych czasów, z perspektywy obywateli nowo powstałego, nowo odbudowanego państwa polskiego, wolność i poczucie bezpieczeństwa to były bardzo ważne rzeczy. Zresztą w dzisiejszych, nam współczesnych czasach niewiele się zmieniło, bo przecież poczucie bezpieczeństwa to jedna z głównych, jedna z podstawowych potrzeb każdego człowieka.
Bardzo dobrze, no to jest stulecie powstania policji, święto bardzo, bardzo ważne. Co roku obchodzi policja takie święto, jesteśmy zapraszani, ale tak spektakularnie i właśnie w takich okolicznościach to tylko raz na 100 lat można świętować.
Cała uroczystość zakończyła się wyjątkową defiladą.
Pododdziały! Chodź! Za mną! Marsz!